Słowo Boże na dziś, 7 lipca Czytanie z Księgi Rodzaju Kiedy w Egipcie głód zaczął się dawać we znaki, ludność domagała się chleba od Faraona. Wtedy Faraon mówił do wszystkich Egipcjan Udajcie się do Józefa i czyńcie, co wam powie. Gdy był głód na całej ziemi, Józef otwierał wszystkie spichlerze, w których było zboże, i sprzedawał zboże Egipcjanom w miarę jak w Egipcie głód stawał się coraz większy ze wszystkich krajów ludzie przybywali do Egiptu by kupować zboże od Józefa gdyż głód wzmagał się na całej ziemi poszli więc synowie Izraela wraz z innymi którzy tam również się udawali aby kupić zboża bo głód był w Kanaanie Józef sprawował władzę w kraju i on to sprzedawał zboże wszystkim mieszkańcom tego kraju Bracia Józefa, przybywszy do niego, oddali mu pokłon padając na twarz. Gdy Józef ujrzał swoich braci, poznał ich, jednak udał, że jest im obcy i przemówił do nich surowo tymi słowami, skąd przyszliście, odpowiedzieli z Kanaanu, aby kupić żywności, Józef rzekł do nich, jest tak jak wam mówię, jesteście szpiegami. Takiej próbie będziecie poddani na życie faraona i oddał ich pod straż na trzy dni. A trzeciego dnia Józef rzekł do nich: Uczyńcie to, jeśli chcecie ocalić życie, bo ja czczę Boga, skoro jesteście uczciwi, niechaj jeden wasz brat pozostanie w więzieniu, w którym was osadzono. Wy zaś idźcie zawieźcie zboże do, dla głodnych waszych rodzin, potem przyprowadzicie do mnie najmłodszego brata waszego, aby się potwierdziły wasze słowa i nie spotkała was śmierć. I tak uczynili. Mówili między sobą: „Ach! Zawiniliśmy przeciwko bratu naszemu, patrząc na jego strapienie, kiedy nas błagał o litość, a nie wysłuchaliśmy go, dlatego spadło na nas to nieszczęście. Ruben zaś, tak jak im wtedy powiedział, czyż nie mówiłem wam, nie dopuszczajcie się przestępstwa względem tego chłopca, ale nie usłuchaliście mnie, to też teraz żąda się odpowiedzialności za jego krew. Nie wiedzieli zaś, że Józef to rozumie, bo rozmawiał z nimi przez tłumacza. Józef odszedłszy więc od nich, rozpłakał się, potem wrócił do nich i rozmawiał z nimi. Psalm responsoryjny 33. Okaż swą łaskę ufającym Tobie. Sławcie Pana na cytrze, grajcie mu na harfie o dziesięciu strunach, śpiewajcie Mu pieśń nową, pełnym głosem śpiewajcie Mu wdzięcznie. Okaż swą łaskę ufającym Tobie, Pan udaremnia zamiary narodów, wniwecz obraca zamysły ludów. Zamiary Pana trwają na wieki, zamysły Jego serca przez pokolenia. Okaż swą łaskę ufającym Tobie. Oczy Pana zwrócono na Bogobojnych, na tych, którzy oczekują Jego łaski, aby ocalił ich życie od śmierci i żywił ich w czasie głodu. Okaż swą łaskę ufającym Tobie. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przywołał do siebie dwunastu swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości. A oto imiona dwunastu apostołów. Pierwszy Szymon, zwany Piotrem, i brat jego Andrzej. Potem Jakub, syn Zebedeusza, i brat jego Jan, Filip. I Bartłomień, Tomasz i celnik Mateusz. Jakub, syn Alfeusza i Tadeusz, Szymon Gorliwy i Judasz Iskariota, ten, który go zdradził. Tych to dwunastu wysłał Jezus i dał im takie wskazanie. Nie idźcie do pogan i nie wstępujcie do żadnego miasta samarytańskiego. Idźcie raczej do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście. Bliskie jest już Królestwo Niebieskie. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki.